Siemaneczko, ziomeczki, ja jestem Zubi, a dzisiaj gramy w Lucky Blocka na serwerze Jasmc. Gram pierwszy raz na tym serwerze, gram pierwszy raz tą minigierkę, więc pewnie będę lamił, więc jak coś, no, po prostu... Ja tam... Oj, przepraszam was bardzo serdecznie, ja tam nie ogarniam, nie lubię tego, że na przykład, że nauczę się grać w jakąś minigierkę i gram w nią cały czas, dlatego staram się po prostu grać po prostu tak na czysto, moim zdaniem jest to dużo fajniejsze, a więc wytłumaczę, na czym polega wam Lucky Block. Jak, jak widzimy, rozwala, e, Lucky Block polega na tym, żebyśmy rozwalali jak najwięcej bloków. Na przykład mamy skrzynki, które możemy sobie postawić tam w różnych miejscach świata i zebrać potem z nich itemki. I z takich Lucky Blocków może wypaść na przykład, o, wypadł slime, który może nas bić, tak? On będzie nas bił, dlatego rozwalamy go sobie. Wpadło nam jakieś jedzenie, tam mieczyk podstawowy. I tam no po prostu, o, tu się gaz zrespił. Moim zdaniem minigierka ma, jest bardzo fajna, ma bardzo duży potencjał, dlatego też go nagrywam, ale w sumie nic specjalnego teraz nie dostaję, w sumie mleko mogłem się sobie zachować. Wiecie, jak nas coś otruje albo coś, zawsze można sobie wypić, nie? E, komuś wypadły stejki. No kurczę, na razie nie ma nic ciekawego. Czekajcie, to postaram się odłożyć tej temy na razie tutaj, żeby mi po prostu nic się nie stało. No i zbieramy, zbieramy, zbieramy te itemeczki. Kurczę, kurczę, coś słabo z tymi itemkami, no ale no dobra, jakoś postaramy się, no jeszcze... No i właśnie tu są potwory. Mm, jesteśmy właśnie w tym, wypiłbym mleko, tylko że... Mm, mam nawet sporo tego mleka. Tylko że nie chcę, żeby mnie zombie jakieś dopadły. Wypiję sobie mleko, jak widzicie, jak, bo wiecie, jak wypijemy mleko, to po prostu tak wszystko, co złe, to nas już nie spotka. Co dopadło i ucieczka, dobra. Mm, czy mam coś do jedzenia? Tak, co to jest? Poison potato. Co, potato to były chyba ziemniaki, tak? Chyba dobrze pamiętam. Najwyżej poprawicie mnie w komentarzach, wiecie, też. O nie, co mnie bije, co mnie... Oj, co mnie bije. Znowu się zraziłem czymś, kurczę. Aż ostatnio nie zbieram tych takich bloków, tylko przyjmuję się. Kurczę, nic ciekawego. Czy to będzie coś ciekawego? Proszę. O, what? Ryba? Te zombie cały czas mnie gonią, to nie jest przyjemne. To nie jest strasznie przyjemne. Dynie, po co mi dynie? Oh my god, ktoś padł. Zbieramy sobie jego itemki na szybko. Obsydian, w sumie moglibyśmy się zabudować i po prostu... O, te zombie się odczepią kiedyś? Możemy odbiec jakiś taki, nie wiem, większy kawałek i... Żeby się tak odczepiły, czy one będą cały czas za mną biegły, to mnie ciekawi jedynie. Oh my god, i co teraz? No i właśnie spotkał nas kowadło. Tak, mogłem się zabudować czymś szybko, chociaż nie, tutaj chyba nie można budować. Naprawdę, mm, no, o, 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 to się nam przyda. Bo już za dwadzieścia sekund, a więc szybko musimy jakiś mieczyk sobie ogarnąć, a więc odejdźmy może już troszeczkę. Kurczę, w złym miejscu. Najlepiej jak będę to otwierał, jak będę trochę daleko od tego, bo, no, wiecie, po prostu wtedy mogę być bardziej bezpieczny, że na przykład coś otwieram. Dobra, mamy mieczyk, mamy już jakiś tam, po prostu tam podstawowy chest, chestplate. No, you know, you know what I mean. Będę z daleka to otwierał, żeby, no wiecie, jak... O! Złoty miecz. Nie wiem jakoś czemu, ale zawsze preferowałem złoty miecz sobie mieć. Dlatego, kurczę, odejdźmy sobie. Wiem, że nie można tutaj odejść za bardzo daleko od spawna, więc... No, no, będzie ciężko. W ogóle, co tam, jak tam pierwszy dzień szkoły był? U mnie był <laughs> bardzo fajny, wszystko fajnie i... No.
To nie było śmieszne. Mm, kurczę, dobra, tam już ludzie się grywają. O, o, mam diaksowe, mam diaksowe, mam diaksowe, mam diaksowe, mam diaksowe, zajebiście. Szkoda, że mam tylko słabą broń, kurczę. O, cake, mam cake'a. Cake'a bardzo chętnie sobie postawię. Nie chcę, żeby ktoś nas go... <gasps> Goni nas, pierwszy przeciwnik, pierwszy przeciwnik, pierwszy przeciwnik. Czemu ja nie... Miał jakąś kill aurę? Jak tak, to jego nick zapisuję. Jeśli ktoś wie, to po prostu niech wyświetla na stronę serwera x out x. A widzimy się jeszcze na drugiej, drugiej arence. Dobra, ziomeczki, jesteśmy już na drugiej arence. Za chwilę się zacznie, tam widzimy, już pierwsi zawodnicy są na mapie. Więc mam nadzieję, że teraz pójdzie nam lepiej i startuje rozgrywka za bardzo chwilę. Mi, mi na razie się podoba ta minigiereczka. Wiem, że wiele osób wytyka mi błędy w takie, że e, za szybko mówię, zaczynam sobie plenić. Tak, staram się już to poprawiać. Znaczy, Lucky Pig, o, cześć Pig, why Pig, why, why you be lucky? Dobra, kończymy z angielskim. O, patrzcie. <laughs> Własny ten, Lucky podest. Ile kolorów wełny. Mogę się zbudować zbyt wszystkie tęcze. O, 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 o. To się przy... What? Już gasty? Nie, ja nie wiem. On, on we mnie strzela? Czy to był koks? <gasps> Mamy koksa, mamy koksa, ludziska, mamy koksa. Kurczę, mamy koksa, mamy koksa. Wiecie co ja zrobię? Wiecie co ja zrobię? Mm, pójdę po prostu, odłożę te itemki. Odłożę itemki, tak? Odłożę sobie koksa. Odłożę sobie to, to na razie co zebrałem, bo wie, to jest taka po prostu dobra taktyka. Na razie uciekając będę sobie zbierał itemki i donosił. Gdy będzie już mało czasu, po prostu, no, you know, dobra, mam jakieś tam podstawowe miecze i szybko, szybko donieśmy je. Szybko, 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 dobra. Doniesione jakieś podstawowe itemki. Taka taktyka sobie, o, o ja cię kręcę, to jest, jak to się nazywa. Ła, czemu mnie bijesz? Czemu mnie bijesz? Dobra, niech mnie zabije, zastrzelę mnie. No, kill me, proszę. Mówię ci, jak nas zabije na przykład jakiś potworek, to po prostu możemy zginąć tylko, bo tam do dwóch minut mamy ten czas wybrany i wtedy, you know, T N T to mi się nie przyda. Ender Chesty. Ender Chesta mogę sam zabrać, bo wtedy sobie odbiegnę i będę mógł wyjąć szybko fajne itemki. Dlatego w sumie już chyba nie będę przenosił do domu. Oh my god, oh my god. Łacia, kręcę. Oh my god. Nie, nie mam wody. Fuck. O, bo tu mam jakieś podstawowe też itemki. Dobra, zbieramy wszystko. Odejdźmy sobie jak najdalej, kurczę. Muszę coś wypić ten ga-, co mnie bije co chwilę? Ła! Oh my god, serio? Ja nie mam mleka tym razem. Fuck. Nic? Umrę? Dobra, postarajmy się poszukać mleka albo czegoś. Karot, nie, karoty nie. Znowu jakieś tam wszystkie kolory. <clears throat> Jajeczek. Mm, to się przyda. What? Nie, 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 nie. Błagam, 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 uciekamy, uciekamy, nie. Nic mi nie zrobisz, nic mi nie zrobisz. Oh my god, ile tu już ludzi. dwadzieścia pięć sekund, dwadzieścia pięć sekund, ludziska, dwadzieścia pięć sekund, dobra, trzeba już się przygotować. Dobra, dajmy radę. Kurczę, weźmy się tam gdzieś. Co to jest? Coś strzelało we mnie? What? Nic nie wiem. Dobra, zbierajmy jeszcze szybko, szybko itemki. Star, yy, czy mogę coś ze Stara kupić? Znaczy się, kupić, nie wiem. Nie, to jest zwykły network cube. Aha, to lipa, lek, lekka lipa. Stone, okej.
O, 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 ja nie mam, kurczę. Dobra, szybko, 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 szybko. Kładziemy tego i wyjmujemy jakieś tam, you know. Mm, wyrzuć to. Fuck, załóż. Dobra. I coś ja chciałem jeszcze wziąć. Tak, koksa chciałem wziąć, no. Najważniejsze, dobra. Teraz już chyba nie e, opłaca się zbierać itemków, a więc myślę, że mam jeszcze coś do jedzenia, taką golden karotę, więc zjedzmy sobie. Mamy koksa, mamy koksa, więc jest bardzo dobrze. Dobra, tam widzimy pierwszego przeciwnika, ale tutaj postaram się zabić i hop. Dobra, niestety przeciwnik musiał odpaść po ciężkich bojach i walce ze mną. E, zostało jeszcze walczących jedenaście osób, a więc e, co mam? Miał coś ciekawego. Czy on ma coś ciekawego? Miał perełkę. Hmm, co miał perełkę, bym powalczył, więc no cóż, poszukałem perełki. E, Perełka, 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 perełka. O, dawaj. O, dobra, mam perełkę, jest subcio, jest subcio. Redstone wyrzucimy, nie potrzebuję redstone'u. Tutaj jak jesteśmy za daleko od spawnu, to po prostu zabieramy głód. What the fuck? <laughs> Co się stało? Kurczę, dobra, tam jest typek, tam jest typek. Oh my god, oh my god. Niech on podejdzie do nas najpierw. Niech on podejdzie, no dawaj, no dawaj, ziomek. Dobra, no się chyba nie chce nam się kogoś bić. No widzicie, tam w lewym tam rogu wam przybliżę kamerkę i zobaczycie. Jak nie zapomnę oczywiście, to przybliżę. Mamy sporo tego, więc na razie nie musimy trzymać się blisko spawnu, żeby po prostu biegać wokoło i szukać przeciwników. Jak to zwykle, <laughs> jak to zwykle polega na takich serwerach. <laughs> Dobra. Gdzie oni są? Gdzie oni są? Gdzie oni są? Fuck. Witcher, dobra, od, te, od, od tej bab, od wiedźmy się odsuniemy, bo ona rzuca potkami takimi strasznymi. Dlatego nie, chci-, nie, nie chcemy z nią walczyć. Dobra, oh my god, oh my god. No i co, i co, i co, i co, i co? I walka, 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 walka na śmierć i życie? No i kto wygra, kto wygra? No kto wygra, kto wygra, kto wygra? Ja wygram, bo ja użyłem, zjadłem później koksa. Jakoś nie pomyślał w ogóle. No, co, no co, no co, no co, no co, no co? No on już nie ma koksa, chyba. Czy jeszcze ma? Nie wiem, ja jeszcze mam, więc on też pewnie jeszcze ma. Fuck, ale, ale mnie przybił. O, ja cię kręcę. Oh my god. Ale, <laughs> ale zacięta wa- Nie ma koksa, nie ma koksa, szybko, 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 szybko. O nie, tas fuck, fuck, fuck. Oh my god. Dobra, ziomeczki, niestety nie udało się wygrać tej walki, <laughs> Ko- jakiś kolega ma drugiego koksa, no po prostu poszczęściło mu się w tej minigrce. Jeśli chcecie więcej odcinków z tej serii, zostawcie łapkę w górę, ja na pewno postaram się nagrać, a więc na razie się żegnamy. Dziękuję za oglądanie, zapraszam do klikania subskrypcji, klikania łapek w górę, no ja się żegnam, nara, cześć, dzięki!
I'm not a fan of puppeteers, but I've a nagging fear someone else is pulling at the strings. Something terrible is going down through the entire town, wreaking anarchy and all it brings. I can't sit idly, no, I can't move at all. I curse the name, the one behind it all.